Gama małych crossoverów, elektrycznych crossoverów właśnie poszerzyła się o całkowicie nowy samochód, a może nie całkowicie nowy, ale auto, które doskonale znacie, które jest bestsellerem w Europie, gdyż od początku sprzedaży sprzedano 700 tysięcy egzemplarzy tego samochodu. Nazywa się Ford Puma, tylko teraz ma dopisek Gen-E, czyli jest oczywiście w pełni elektryczna. Mam okazję poznać ten samochód podczas pierwszej premiery, tak więc w skrócie opowiem Wam, co oferuje, co ma i czym się wyróżnia. I zacznę od rzeczy nietypowej, czyli od frunka, ponieważ to jest samochód, który jest konwersją wersji spalinowej, więc rzadko kiedy w takich samochodach da się wcisnąć pod maskę dodatkowy bagażnik. Tutaj mamy około 30 litrów z hakiem do wykorzystania, gdzie jest miejsce na kable, tu jeszcze całkiem sporo przestrzeni na jakieś inne rzeczy, tak więc jest to bardzo praktyczne, ponieważ nie musicie tego wszystkiego lokować gdzieś w kabinie albo z tyłu. I natomiast jeśli chodzi o bagażnik, to też jest ciekawa kwestia, więc przejdę od razu na tył, zaczynając zupełnie od strony nietypowej, czyli do bagażnika. W bagażniku mamy już... Tego nie było w planach. W bagażniku nie mamy już megaboxa, tylko gigabox, czyli jeszcze większą przestrzeń pod podłogą, ponad 143 litry. Wciąż jest magiczny koreczek, tak więc możecie ją zmywać. Natomiast fakt faktem, dzięki temu ten kufer jest naprawdę ogromny, ale kiedy już podłogę sobie normalnie ułożycie, co za chwilę bym zrobił, jeżeli uda nam się tutaj zainstalować ten oto wynalazek. Et voilà, gotowe. W każdym razie, jeżeli złożycie tę podłogę już do normalnej postaci, to bagażnik ma 370 litrów około pojemności. Wygląda to tak, tak więc wciąż jest bardzo praktyczny, więc możecie korzystać z niego w normalny sposób lub możecie właśnie sobie podnieść tą podłogę i mieć naprawdę sporo przestrzeni ładunkowej. Jeśli chodzi o stylistykę, to tutaj wielkich zmian nie ma. Ten nowy, żółty, metaliczny lakier jest absolutnie bazowym i co ciekawe dostępnym bez dopłaty, natomiast łącznie będzie tutaj 6 kolorów. Jeśli chodzi o zmiany wizualne, to z przodu mamy nowy front, bardziej łagodny, nawiązujący na przykład do Explorera i Capri. Tak więc mamy tutaj uproszczoną stylistykę, nie mamy tego dużego wlotu powietrza, poprawiono w ten sposób aerodynamikę. To jest wersja Gen-E, tam jest wersja premium i największą różnicą, jeśli chodzi o ich wygląd, są światła. Te światła tutaj są bardziej klasyczne, tam mają inną sygnaturę świetlną. Być może kojarzycie ją z pewnego zwiastunu, który pojawił się kilka miesięcy temu i pokazywał, jak ten samochód będzie się prezentować. Tak więc mamy tutaj charakterystyczne LEDy do jazdy dziennej, które wyróżniają ten samochód po zmroku. Jeśli chodzi o specyfikację, to tutaj mamy też całkiem sporo nowości, ponieważ bateria jest NMC, czyli bardzo wydajna, ma pojemność teoretycznie tylko 43 kWh, natomiast zasięg ma sięgać 400 do 500 km, w zależności oczywiście od warunków jazdy. Silnik elektryczny ma 168 koni mechanicznych mocy, natomiast moc ładowania prądem stałym to jest 100 kW, prądem przemiennym 11 kW. Tak więc pod kątem ładowania, pod kątem wydajności ten samochód faktycznie ma być fajną propozycją.
Tu dla odmiany macie jeszcze wersję premium, czyli tą wyżej pozycjonowaną, lepiej wyposażoną. Ona wygląda troszkę bardziej elegancko. Standardowo są felgi 17 cali, potem mamy 18, natomiast tutaj są opcjonalne 19, które wymagają dopłaty. W ogóle bardzo uproszczono gamę tego auta, ponieważ będą do wyboru tylko dwie wersje, Gen-E i Premium, będą trzy pakiety opcji oraz 5 dodatkowych opcji, które będzie można dołożyć do tego samochodu. Na chwilę wam tylko jeszcze pokażę wnętrze, bo to jest ostatnia rzecz, którą warto zaprezentować. Największą różnicą tutaj w kokpicie względem standardowej Pumy jest ten oto element. Mamy nowy wysuwany podłokietnik, mamy dodatkową uchwytę na kubki i przestrzeń na przykład na przechowywanie różnych rzeczy oraz ładowarkę indukcyjną. Pod spodem też jest więcej miejsca, tak więc dzięki temu jakieś większe przedmioty można tutaj ulokować. Natomiast wybierak kierunku jazdy jest oto w tym miejscu, tak więc dzięki temu mamy tutaj znacznie więcej praktycznej przestrzeni. Myślę, że jest to fajna rzecz. Materiały wykończeniowe bez zmian, tak więc tutaj nic się w zasadzie nie zmieniło. Co więcej, nie ograniczono też przestrzeni dla pasażerów. Tak więc z tyłu mamy dokładnie tyle samo miejsca. Jak pewnie tylko zauważycie, podłoga jest nieco wyżej, tak więc jak tutaj wsiądziemy, to zobaczycie, że siedzi się z mocno bardzo podniesionymi nogami. Pokażę to z tej perspektywy. Natomiast nad głową wciąż jest wystarczająco dużo miejsca. No, trzeba się do tego przyzwyczaić, bo faktycznie ta pozycja tutaj będzie dość specyficzna. Jeśli chodzi o przód, to faktycznie widać, że tą baterię przesunięto bardziej na tył, tak więc z przodu nie ma większych zmian. Macie też perspektywę kokpitu, tutaj się wiele nie zmieniło. Co jeszcze warto wiedzieć o tym samochodzie? Cóż, Ford przyłożył się do tego, żeby klienci byli zadowoleni z Pumy Gen-E. Tak więc tak, po pierwsze mamy nową aplikację Ford Pass 5.0, która pozwoli na pełne sterowanie napędem, na pełne sterowanie ogrzewaniem baterii na przykład. Ogrzewanie baterii można też włączyć z poziomu multimediów. I to ma być zaleta dla osób, które na przykład jeżdżą właśnie w chłodnym klimacie, ponieważ w takim oto przypadku możemy automatycznie, w zasadzie możemy manualnie wymusić włączenie ogrzewania baterii, żeby korzystać z szybkiego ładowania, tak więc jest to bardzo praktyczna rzecz. Druga kwestia, która jest dosyć ważna, w tym samochodzie w ogóle nie będzie pompy ciepła. Stwierdzono, że elektronika jest na tyle mądra, że będzie mogła poradzić sobie z tymi trudnymi warunkami. Co więcej, uznano też, że właśnie system chłodzenia, ogrzewania baterii jest na tyle wydajny, że nawet w chłodnym klimacie nie będzie to wielkim problemem. Mam pewne wątpliwości, ale jestem ciekaw, jak to wyjdzie w praktyce.
Tu przerywnik na ceny. Ford Puma Gen-E będzie dostępny tylko w jednej wersji napędowej i w dwóch wariantach wyposażenia: Gen-E i Premium. Bazowa wersja kosztuje 164 900 zł, a ta nieco lepsza 174 900 zł. Lista opcji została maksymalnie uproszczona i składa się z trzech pakietów dla wersji Gen-E, dwóch dla Premium i pięciu dodatkowych opcji, takich jak przykładowo panoramiczny dach, hak czy opony całoroczne.
Ten samochód zadebiutuje na drogach na początku 2025 roku.
I cóż, będzie produkowany w Krajowej na tej samej linii produkcyjnej, na której jest produkowana obecnie spalinowa Puma. Tak więc cóż, Ford poszerza gamę samochodów elektrycznych, Ford inwestuje w nowe modele i ma ogromną nadzieję, że Puma Gen-E będzie tym małym, popularnym crossoverem segmentu B, który będzie sprzedawać się bardzo dobrze, który będzie cieszyć się ogromnym zainteresowaniem i który będzie ciekawą alternatywą dla innych samochodów z tego segmentu, a jak dobrze wiemy, małych crossoverów elektrycznych na rynku przybywa. Jako auto miejskie może być ciekawa, jako auto w długie trasy raczej nie, ale nikt nie zakłada, że ten samochód powstał z myślą o długich trasach. Ten samochód powstał tylko i wyłącznie z myślą właśnie o krótkich podróżach, raczej miejskiej i podmiejskiej jeździe, aby można było wygodnie się nim przemieszczać. Tu jeszcze dodatkowa rzecz, tylko żeby było tak dla formalności, gniazdo ładowania jest po lewej stronie w tylnym błotniku. Tak więc tak, Puma Gen-E niebawem trafi na rynek. Jeśli macie jakiekolwiek pytanie dotyczące tego samochodu, to zadawajcie je w komentarzach. Chętnie Wam na nie odpowiem. Ja nazywam się Maciej Kuchno. Do zobaczenia.